Dzień dobry. Minister od czegoś tam. Drogie dziateczki, dzisiaj będę wam opowiadał o aktorze. Aktor. Najpierw go w ogóle nie było. Najpierw był chór. Dopiero kiedy pewien pierwszy aktor, poeta, dramaturg, Tespis, jeździł na swoim wozie, okazało się, że stał się pierwszym aktorem. Wtedy mógł rozmawiać z chórem i powstał pierwszy dialog. Później Ajschylos wprowadził drugiego aktora, a Sofokles trzeciego aktora. W ten sposób mieliśmy bardzo dużo aktorów, był chór. Na początku w ogóle nie było widowni. Wszyscy widzowie i aktorzy byli w jednym miejscu. Ha! To było wspaniałe. Każdy mógł uczestniczyć w spektaklu. Aktorzy grali później różne inne role. E, dlatego musieli zakładać maski i kostiumy. Maski były tragiczne albo komiczne. E, e, I wtedy właśnie rozwinął się teatr. Wy tego wszystkiego nie pojmiecie. Dla mnie to też jest trudne, ale chciałbym wam zaprezentować, co było pod maską. Kto tam był? Kto był pod maską? Kto był w kostiumie?
W kostiumie i pod maską. Kto tam się znajdował? Zobaczymy. Zobaczymy. Tam był aktor w masce. No niestety nie było wtedy aktorek. To mężczyźni grali role damskie i męskie. Ale już niedługo później. <laughs> Jedną z najwcześniej zarejestrowanych aktorek w historii teatru była osiemnastoletnia amatorka, która zagrała postać świętej Katarzyny. Zrobiła to tak dobrze, że podbiła serce pewnego szlachcica i została jego żoną. Czasami my, aktorki, mamy to szczęście, że zakładamy piękne stroje, diademy, kostiumy królewskie. Oj, oj, oj. Ale zanim co zrobimy, musimy bardzo się czasami natrudzić, żeby... Czego oczywiście <laughs> nie widzą widzowie, bo robimy to w garderobach. O, o, a, a, o, o. Tu są specjalne spineczki, które przytwierdzają pończoszkę, aby podczas wspaniałej gry aktorskiej peruka nie zsunęła się z głowy. <laughs> Wspaniale. Być aktorką jest wspaniale.
O. Można grać wiele postaci. Można żyć życiem królów. Królowa angielska. Gdzież moja torebka? Tu. Rękawiczki. Nieodzowny atrybut królowych. Kostiumy projektują scenografowie. Bardzo często scenograf dobiera kostium do urody i wspaniałości aktora. Czasami możemy zagrać y, wielką rolę, ale ona nie zrobi takiego efektu, jak wejście w kostiumie bez tekstu. Tak się właśnie stało w przypadku Królowej Angielskiej, która pojawiła się w spektaklu Brygada Misiek. Największe brawa w ciągu trzydziestu paru lat mojej kariery otrzymałam za niemy epizod Królowej Angielskiej. Wspaniałe. Było to wspaniałe. Najsłynniejszą aktorką polską była Helena Modrzejewska.
Jednak dla wszystkich, którzy chcieliby zostać aktorami lub aktorkami, mam jeszcze jedną ważną informację. Nie zawsze gra się tak miłe, piękne role w takich pięknych, diamentowych kostiumach jak ten. <laughs> A to jest właśnie jedna z takich postaci, która niekoniecznie jest miła i ładna. Oto mamy panią Straszyńską, projekt Pawła Hubiczki. Zaraz zobaczycie, jak przemienię się w panią Straszyńską. Pani Straszyńska ma bardzo białą twarz. Mieszka na strychu, uwielbia straszyć dzieci. Musi zawsze postraszyć jakieś dziecko, żeby się po prostu czuć dobrze. Jak widzicie, pierwszą warstwą jest podkład biały. Pani Straszyńska ma wiele twarzy, ale nie wszystkie twarze są twarzą aktora. Niektóre z nich to będą maski, a niektóre będą... Zaraz będzie niespodzianka. Robimy dalej. Makijaż. Oto makijaż oczu. To są oczy. A teraz zostają nam jeszcze usta. Na koniec najważniejszy jest puder. Puder. Mm.
Gotowe. Jak ja kocham dzieci. Mieszkam w zamczysku u pana Lampy na strychu. I tak bardzo, tak bardzo tęsknię do jakiegoś małego dziecka. Oczywiście występuję w spektaklu Pan Lampa, w którym y, dano mi bardzo trudne zadanie, ponieważ jako, jako postać jestem... O! <laughs> Jestem e, wielo, wielokrotna e, i to się bardzo rzadko zdarza. W, a, o! Bardzo rzadko to się zdarza w teatrze, że aktor ma taką e, m, szansę zagrać pięć e, postaci naraz e, w jednym e, kostiumie. No i co? Co takiego wspaniałego? Wiadomo, w teatrze wszystko jest możliwe. Ha! No ale jednak <laughs> to jest szansa, żeby pięciokrotnie wspanialej <laughs> zaistnieć na scenie. Lepiej zagrać krótki epizod, ale interesujący. W sumie, no, pewnie masz rację. Ale jest nas jeszcze więcej. Tak? Mhm. Jest nas tu jeszcze więcej. Ja coś kurczę. O właśnie. No co? No ale... Aha! Jeszcze jest piąta postać, która... Nareszcie wszyscy razem. Mm, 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 mm.
No cóż, czego nie robimy dla widza? O, żebyście się radowały, ale trochę też bały. Zapraszamy do teatru. Zapraszamy do teatru. Ha!